Jak nie trudno się było domyśleć, dziwne nagranie, które przed paroma miesiącami zainteresowało sobą internautów, doczekało się swojej kontynuacji. 31 grudnia równo o północy użytkownik YouTube o nicku Parker Wright wypuścił do sieci nowy film, tym samym po raz kolejny wywołując internetową burzę mózgów. Tym razem sprawa ta prezentuje się jednak nieco inaczej. Zdając niejako tożsamość autora, łamanie zagadek przebiega już w nieco inny sposób. W tym przypadku autor sam komunikuje się z deszyfrantami, dając im wskazówki i porady co do rozwiązania niezrozumiałych bądź uszkodzonych fragmentów nagrania. Co więcej, z wysłanych przez niego wiadomości na Facebooku wynika jasno, że on sam ukrył też w Warszawie kilka pendrive'ów z oryginalnymi nieuszkodzonymi kompresją fragmentami nagrania. Naturalnie minęło zbyt mało czasu, aby wysnuć jakiekolwiek teorie odnośnie przekazów ukrytych w tym nagraniu, jednak zgodnie z tym, co pisał sam autor, jest ono ogólnie lepsze, co pomijając jego dość pokrętne rozumienie tego słowa, ma zapewne oznaczać, że będzie ono dużo trudniejsze do złamania. Na ten moment internauci komunikujący się za pomocą czatu IRC odnaleźli zaledwie kilka ukrytych obrazów w dźwięku i złamali niektóre z szyfrów ukrytych w dźwięku i obrazie. Odnalezione do tej pory przekazy zawarte w spektrogramie są dość szczątkowe, co wcale nie oznacza, że nie dorobiono do nich już jakiejś ideologii. Cały film ma zdaniem wielu wyraźny charakter obrazoburczy, na co wskazuje nie tylko wykorzystanie wielu dość enigmatycznych zwrotów pokroju You die when there is no one watching, czyli na polski umierasz z chwilą, gdy nikt nie patrzy, lub dość oczywistych w stylu Do not educate yourself to the point of blindness, czyli nie edukuj się aż do punktu zaślepienia. Ale choćby zawarcie w nim zdjęcia, które wywołało niemałą sensację w środowiskach artystycznych, zatytułowanego Piss Christ, skłoniło niektórych do refleksji nad tym, co autor tak naprawdę miał na myśli. Zgodnie z wpisem na Wikipedii na temat tego zdjęcia, Piss Christ to kontrowersyjna fotografia amerykańskiego fotografika Andresa Serrano, przedstawiająca mały plastikowy krucyfiks z ciałem Jezusa Chrystusa zanurzony w naczyniu z moczem artysty. Wystawiona w 1989 roku fotografia wywołała skandal i falę krytyki pod adresem jej twórcy. Artyście zarzucano bluźnierstwo i przekroczenie granicy wolności słowa. Ukryte przekazy nie znajdują się oczywiście tylko w dźwięku, ale i również w obrazie. Na pierwszy ogień internauci wzięli sobie szyfr zwany czasem szyfrem masońskim. Jego elementy były wyraźnie widoczne w momencie, gdy w kadrze pojawiła się druga postać ubrana w białą koszulę nocną. Po złamaniu szyfru internauci dotarli do wiadomości o dość dziwnej treści, którą nie dałoby się określić inaczej niż oczywistym bełkotem. Po zasugerowaniu się wskazówką Wrighta jeden z internetowych deszyfrantów, czytając tą wiadomość w spak, doszedł w końcu do prawidłowego zdania. Perfectum studium numquam moritur. Zabawne w tym jest to, że w czasie, gdy anglojęzyczni użytkownicy internetu przetłumaczyliby tę frazę na idealna nauka nie umiera, to wrzucenie tego do Google Translatora i przetłumaczenie tego na język polski owocuje o wiele bardziej ciekawym tłumaczeniem na tęsknota nigdy nie umiera. Nie wiem, czy ma to jakiś związek i czy nie jest to w pewnym sensie błąd tłumaczenia, niemniej zakładając, że oryginalny twórca nagrania jest Polakiem, to niewykluczone, że mógł popełnić taki błąd.
Następnie zainteresowanie padło na wiadomość ukrytą w alfabecie Morsa. Początkowe trudności związane z jej zrozumieniem ponownie zostały rozwiane po odwróceniu kolejności liter. Końcowy przekaz przedstawiał wiadomość o treści The aim of my life is to overthrow the monarchy, co jest cytatem jednego z niemieckich marksistów Karla Liebknechta. Jest to jedynie niewielka frakcja tego, co ten film ma w sobie ukryte. Odnalezione przez redditowców przekazy mogą, ale wcale nie muszą być wszystkimi ukrytymi w tym nagraniu. Zagadka staje się o wiele większa, gdy przyjrzymy się facebookowemu profilowi Parkera Wrighta i zauważymy jego dziwne zainteresowania dość ciekawymi aplikacjami. Czy aspiruje on do wywołania takiego samego zamieszania jak niegdyś sławna inicjatywa Cykada 3301? Trudno odpowiedzieć z całą pewnością na jakiekolwiek pytanie o jego motywy, ponieważ nadal nie wiadomo, czy jego rzekome przepowiedzenie ataków z 13 listopada można potraktować jako czysty łut szczęścia, czy zwyczajnie dobre rozeznanie w temacie. Na ten moment jedyne, co możemy zrobić, to czekać i mieć nadzieję, że internety jak zwykle nas nie zawiodą.